Siemka widzowie, jestem Filip z kanału Spoczko Kanał, a dzisiaj będziemy nagrywać Farminga Simulator 16. Nie chce mi się kupować 18, bo iPhone są jakieś dziwne i 18 kosztuje u mnie 20 zł. Gramy na tym świecie, na którym grałem już. Ogólnie sieję rzepak tutaj. Przed chwilą z portu wyjechałem, żeby odwieźć sprzedać ziemniaki. 20, no dobra, nie. Muszę to tak obrócić. Okej, dobra, jedziemy. Ogólnie jeśli chcecie więcej serii, to piszcie w komentarzach, o ile będą włączone. I tam, sorry, bo widzowie, jestem trochę chory, mam katar, więc przepraszam. No i jak chcecie więcej serii z Farminga Simulator, to piszcie. Auto za mną jedzie? No przecież widzowie, przed chwilą auto za mną jechało. Te auta, nie wiem, po prostu są jakieś nie ten teges. Dobra. Ogólnie dzisiejszy film przeznaczę tylko na ten. No, może sobie żniwa zrobię, jeśli już będzie wszystko dojrzałe. Ale ogólnie dzisiaj się skupiam tylko i wyłącznie na wysypywaniu rzeczy z silosów. <sighs> No. No. Tak też jest. Dobra. Buraki ogólnie już wszystkie wyprzedałem. Już nie ma więcej buraczków. Widzicie? Nie ma. Tutaj, o kurde. No nie, nie, no wjechałem. Uwaga. Dobra, no i gdzie mamy jechać? Sprawdzamy. Porcik. Ziemniaki są najlepsze, no to jedziemy do portu znowu. Przynajmniej dzień już jest, więc nie będzie aż tak ciemno. Dobra. Nie wiem, może będę miał z 90 tysięcy. To kupię sobie tego. Nie, to będę musiał mieć prędzej stówę. Czekaj. I brought to kanu. Okej, dobra, mamy misję. Dobra, jedziemy. Nie, w sumie miałem jechać tam. Dobra, czekaj. No, tutaj mamy ten. Już lepiej tędy pojechać, bo tutaj jest szybciej.
Tędy będzie szybciej prawdopodobnie. Dobra, jedziemy. Mam 85 058 cash. Nie wiem, może jak zrobię tą misję, to już może będę miał kaskę na nowego traktora. Fajnie by było. To byśmy tego sprzedali, bo ten jest nieco wolniejszy. O, BMW za nami jedzie. Dobra. Możesz sobie jechać, bo i tak już skręcam tutaj ze skrótem, podjadę. O, tu rzepak! To tym bardziej będzie. No tak, bo kanola to rzepak. Myślałam, że kanola to jest kukurydza, a kukurydza to jest korn. I gdzie my mamy to zawieźć? Do portu? Nie. Do portu. Okej. Nie daj swoimi śladami. No co robisz? BMW kolejna. No to w sumie ona by bardziej ucierpiała. Traktory są zniszczalne. Ale ledwo. Oj, widzicie? Tej BM-ki niebieskiej już nie ma. Jakimś cudem. Się okaże, że tak... Ja zawsze jak byłem mały, bo to jest moja gra, że tak powiem, z dzieciństwa. Więc jak byłem mniejszy, jak widziałem, że te auta normalnie znikały, to ja się bałem, że moją farmę też już nie będzie mojej farmy. Nie wiem, czemu tak mam. Dobra. Przewieziemy ten rzepak, tak tamte buraki, znaczy ziemniaki, które ja mam w swojej przyczepie, bo to nie jest moja przyczepa. No i odwiozę te ziemniaki. No i będzie już chyba zakończę film, bo nie chcę was też zanudzać aż tak bardzo tym. Dobra, już jedźcie, bo i tak skręcam. Dobra.
107 tysięcy kupujemy traktora. Jeszcze to sobie weźmiemy za reklamę. Szybciej. Dobra, kupimy traktorka i to chyba będzie tyle. Nie chcę, nie wiem, bo prawdopodobnie mi się samemu film zakończy, więc nie wiem, czy mogę aż tak długo nagrywać. Więc kupujemy tego traktora, sprzedajemy tego starego traktora i zakończę filmik. Dobra. Mamy 132 tysiące. Dobra, kupujemy Steyera. Tak, a tego sprzedajemy. Okej, mam Steyera. On już jedzie poniekąd szybciej niż tamten, więc ogólnie lepiej wygląda. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego filmiku. Jeśli chcecie więcej serii, to piszcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!